Witam wszystkich, tutaj dla was McStaller w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic Mroczne Tajemnice. Ostatnio przeszliśmy przez tą bramę i zobaczyliśmy tego człowieka przed kopalnią. Na razie nie chcę mieć nic wspólnego z mobami z mrocznych tajemnic, z potworkami z mrocznych tajemnic, ponieważ są bardzo silne. Mm, tutaj mamy, widzę, łup niezły. O, miniemy go sobie. Ja naprawdę nie chcę mieć z, z nim nic wspólnego. Nóż strażnika. Tu mamy wejście do kopalni i przed wejściem jest kilof. <clears throat> Jagody. Tu jest wejście na górę do innej kopalni. Sobie założę nóż strażnika, ponieważ nasza stara broń zardzewiały miecz ma obrażenia piętnaście, a nóż strażnika ma dwadzieścia i premię do walki plus pięć. Okej, no to wyruszamy. Tu jest most. I tutaj w oddali już widzimy pierwszego potwora, którego napotykamy na swojej drodze. Jest to kratoszczur ze, ze zmienioną teksturą, ale nie z dźwiękami. I pierwszy kratoszczur zabity. A skórzany mieszek. Na razie wolę tych mieszków nie otwierać. Otworzę je gdzieś potem dopiero, kiedy będę, nie wiem, w starym obozie. O, właśnie tam widzimy stary obóz już. Tutaj też mamy skrzynkę jakąś. I znowuż strzały, monety i piwo. Pochodnie i kilof. A czy tam nie ma przypadkiem czegoś dalej? Bo dawno nie grałem w Gothica i nie pamiętam. Nie ma nic. O, idziemy na górę. W takim razie. O, Serafis. O, drugi potwór jest nim ścierwojad, młody.
Znowu dwa kretoszczury i w oddali widzę już goblina. Niestety z goblinem na razie się boję zaczynać. Dlatego gdyż jeszcze jesteśmy za słabi na gobliny. Oczywiście mięso. Surowe, bo jakże inaczej. I co, może opowiem troszeczkę o jesz-, jeszcze troszeczkę o mojej serii. Na razie będę się zajmował ogólną fabułą Gothica i mniej więcej w połowie fabuły zacznę się zajmować fabułą z Mrocznych Tajemnic. Tutaj mamy jakichś ludzi, którzy nie występują w normalnym Gothicu, występują lutnia. Występują właśnie w Mrocznych Tajemnicach.
Co tutaj robisz?
Odpoczywam, daj mi spokój.
Hm, ciekawe. Odpoczywam, daj mi spokój, koniec rozmowy.
Kim jesteś?
Kimś, kto sobie wysoko ceni ciszę i samotność, a ty jesteś kimś, kto ten ład zakłóca.
Wybacz, dziadku, ale zaintrygowało mnie, że mieszkasz tu sam, na takim odludziu.
Dziadku? <laughs> Nikt mnie tak jeszcze nie nazwał. No dobra, skoro już tutaj przyszedłeś, to może na coś się przydasz. A więc byłem kiedyś alchemikiem i jak widzisz, wciąż param się tym zajęciem. Mogę zdradzić ci kilka interesujących właściwości niektórych roślin, jeżeli przyniesiesz mi kilka ziół.
Nie ma sprawy, a jakie rośliny mam zerwać?
Na początek niech będą orkowe ziele, krucze ziele i czarne ziele. Wystarczy po jednej sztuce.
Sam, samo ziele.
Tutaj na płaskowyżu raczej ich nie znajdziesz. Krucze ziele lubi mrok i wilgoć, więc szukaj w takich miejscach. Pozostałe znajdziesz na powierzchni.
Wrócę, jak tylko znajdę wszystkie. Możesz być tego pewien.
Mamy jakiegoś alchemika i mamy już drugą misję? Tak. Spotkałem na niewielkim płaskowyżu ponad opuszczoną kopalnią pewnego pustelnika, który podobno był kiedyś alchemikiem. Prosił mnie, żebym przyniósł mu orkowe ziele, krucze ziele i czarne ziele, a wtedy wyjawi mi sekretne właściwości niektórych roślin. Aby spotkać, aby zostać <laughs> przyjętym w poczet ludzi Gomeza, muszę najpierw porozmawiać z Torusem. Oj, to chyba będzie trudno. Coś mi się tak wydaje. No dobra, na płaskowyżu już nie mamy nic prócz tego goblina, którym się potem zajmiemy, bo na razie nie chcę z nim naprawdę zadzierać. Tylko jak teraz zejść z tego płaskowyżu?
Oj, Jezu. Myślałem, że spadłem. Okej, no to idziemy w stronę starego obozu. Oczywiście biegając, skacząc i ciesząc się z tego, że możemy zostać przyjęci do niego. Jednak ja chyba do niego nie, nie przystąpię. O, pochodnie, strzały i kolejne ścierwojady. Miecz, szkielet. Stary miecz lepszy jest? Hmm, o wiele gorszy. Chodź tu. Ścierwo i jadzie. I kolejny młody ścierwojad. Jeśli słyszycie jakieś odgłosy w tle, to, to naprawdę e, nie przejmujcie się nimi, to mam po prostu otwarte okno. Okej, jestem z powrotem. <clears throat> Miałem pewne sprawy do załatwienia. I znowu możemy wyruszać w podróż. Kolejny ścierwojad. Chodź, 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 chodź. Chodź, zostaw mnie, zostaw mnie. No. Kolejne surowe mięso. Tutaj zebrałem wszystko. Tak, stąd wszystko zebrałem. No to idziemy. Mamy spadek. Tutaj mamy kolejne zioła. Orkowe ziele. A mamy już jedno ziele z trzech ziół, które chce ten stary pustelnik. Tu jest kolejny gościu, który występuje w Mrocznych Tajemnicach i znowu ja go ominę, bo znowu nie chcę mieć z nim nic wspólnego. Tutaj mam ścierwojady. Zwykłe. Młode. Bardzo dobrze. O, chodź, chodź, chodź. No, co mnie bije? Łajzo!
Tu jest, widzę, jakiś otwór. Jednak nie zapomniałem jeszcze rzeczy z Gothica. Za dawno w niego grałem, ale pamiętam niektóre rzeczy. Co my tu mamy? Aha, tutaj mamy... O, coś tutaj jest. Pieczęć wody. Zgaduję, że to jest potrzebne znowu do mrocznej tajemnicy. Co my tu mamy? Tutaj mamy znowu tych myśliwych.
Hej ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Na co polujecie?
Głównie na ścierwojady. Da się je zjeść, no i nie trudno je zabić, jeśli wie się, jak to zrobić.
Naprawdę? Macie jakąś specjalną metodę?
Zapytaj mojego kumpla Draxa. Nikt nie wie więcej o ścierwojadach niż on.
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny?
Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub bardziej niebezpiecznych miejsc. Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć się na stado wilków, które będą chciały zjeść cię na kolację. Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża i zbroi.
Skąd mogę wziąć lepsze wyposażenie?
Najbliżej będzie pewnie stary obóz. Idąc dalej tą samą ścieżką na pewno trafisz. Ale lepsze ceny znajdziesz u nas w nowym obozie. Oczywiście pod warunkiem, że znasz właściwych ludzi. Kiedy trafisz do starego obozu, poszukaj mężczyzny imieniem Mordra. To jeden z naszych. Za kilka bryłek rudy można u niego kupić wiele wartościowych rzeczy.
Opowiedz mi jeszcze o kolonii.
Jeżeli zamierzasz podróżować między obozami, przyda ci się mapa z wszystkimi ścieżkami i ślepymi zaułkami. Niektóre ścieżki prowadzą do niebezpiecznych kanionów, gdzie można wpaść na istoty, na które lepiej nie wpadać. Pod żadnym pozorem nie włócz się w pobliżu starych ruin. Większość z nich pamięta jeszcze pierwszą wojnę z orkami. Niektóre są nawet pozostałościami po ich osiedlach. Często kręcą się tam orkowie albo jeszcze gorsze poczwary. Na twoim miejscu unikałbym takich miejsc jak ognia, zwłaszcza nocą. I jeszcze jedna rada. Nie wchodź do lasu!
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę?
Popytaj ludzi w starym obozie. Mieszka tam jeden kartograf. Może uda ci się gwiznąć mu jakąś mapę. Przy okazji mógłbyś zwinąć także jedną dla mnie.
Dlaczego? Jego mapy nie są na sprzedaż?
Jeśli stać cię na tak ogromny wydatek.
Dzięki za pomoc.
Dzięki za pomoc.
Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są tacy mili.
No, z pewnością.
Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupaliby ci czaszkę za stary kilo.
Będę o tym pamiętał.
Dziękuję. Tutaj widzę ścierwojady. O, ścierwojady. Zwykłe ścierwojady. Kolejny poziom! pięćdziesiąt doświadczenia. Mięso, mięso, mięso. I Drax, ty jesteś mi potrzebny. Tutaj widziałem gdzieś jeszcze jagodę. Muszę ją zebrać, bo mi są potrzebne jagody.
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ciekawe ile.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
Proszę.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Oczywiście musicie nachlać tego piwa.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę. Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
Dziękuję na razie. A więc co? Pokonaliśmy statko ścierwojadów przy, przy pomocy dwóch myśliwych. I normalnie już chciałbym jak najszybciej skończyć ten odcinek już w starym obozie. Nie wiem, czy to mi się uda. Wiem, że mam mało czasu, więc muszę się streszczać. Tyle wiem na pewno. Ciągłe zabijanie ścierwojadów. What the hell is this?
No.
Cześć, dokąd się wybieracie?
Zabieramy wydzielinę pełzaczy zdobytą przez naszych braci w starej kopalni do Cor Kaloma. Codziennie udajemy się do kopalni po nową porcję wydzieliny.
Co to za wydzielina?
Pozyskujemy ją z wnętrzności pełzaczy. Przy odrobinie ostrożności można wyciąć ich gruczoły jadowe.
Po co Cor Kalomowi ta wydzielina?
Z tego co wiem, przyrządza z nich napój, który zwiększa magiczne zdolności nowicjuszy. Przygotowujemy się teraz do wielkiego przyzwania, więc potrzebujemy jak najwięcej tej wydzieliny. Przy pomocy tego napoju nowicjusze przywołają śniącego.
Uuu.
Czy macie już wystarczająco dużo napoju, by przywołać śniącego?
Niestety, nasi myśliwi polują na pełzacze dniem i nocą, ale wciąż nie mamy dość wydzieliny.
Możesz mnie nauczyć pozyskiwać wydzielinę pełzaczy?
Oczywiście, natychmiast po zabiciu potwora wytnij jego gruczoły jadowe. Tylko pod żadnym pozorem nie wolno ci ich uszkodzić.
Dziękuję za pomoc. Co my tu mamy? Dostaliśmy za darmo e, umiejętność pozyskiwania wydzieliny e, pełzaczy. Z tego co widzę, czemu przy kradzież i, i szanse porażki? Aha, są szanse porażki. dziewięćdziesiąt procent, aha, dobra. To będzie jeden z dłuższych odcinków, dlatego Jagoda i szybko do obozu. Szybko, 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 szybko. Bo już naprawdę odcinek strasznie długo trwa, naprawdę długo, naprawdę, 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 naprawdę długo. Tam widzę jakichś ludzi, a ja chcę już tylko do obozu wejść i już tylko w obozie skończyć ten odcinek drugi.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Nie, bo mnie Diego przyciął.
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Oto i mamy stary obóz. I, i co? I to chyba by było już na razie na tyle.
Długo.
Ponieważ o, tu mamy Diego rozmawiającego z jakimś... Okej, to by było chyba już na tyle. Odcinek strasznie długo trwa i ja już naprawdę chcę to skończyć. Także kolejny odcinek zobaczycie prawdopodobnie jutro albo
To się chyba nigdy nie zmieni. Zachowaj to dla siebie.
Czekaj,
w poniedziałek. Także komentujcie, subskry-, Boże, komentujcie, i chcecie więcej serii, yy, chcecie być na bieżąco, łap, yy, subskrybujcie, yy, jeśli wam się podoba, łapkujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Wierzyć we wszystko.
Cześć!